Kino Metalowiec. Kiedyś za dzieciaka tutaj chodziłem. Cały czas czekam, aż zagrają Nosferatu. Chłodno, do tego wieje. Zaraz skoczę na siłownię troszeczkę się rozruszać. Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Tak, do tego kina tutaj chodziłem za dzieciaka. Kiedyś w Skarżysku były dwa kina, zostało tylko jedno. Cały czas czekam na premierę Nosferatu. Jeżeli ktoś z Was oglądał, piszcie w komentarzach, czy warto, ponieważ ma super recenzję. Ale póki co nawet plakatów nigdzie nie ma, żadnej informacji, same jakieś bajki grają. Może w końcu się doczekam. W kinie nie byłem dobrych kilka lat. Jak wiecie, telewizji też nie oglądam, ale Nosferatu bym sobie chętnie zobaczył na dużym ekranie. No cóż, może kiedyś w końcu się doczekam. Przedtreningówka powoli zaczyna działać, później jakieś niewielkie zakupy. Słuchajcie, kiedyś wam opowiadałem o pani historia z gwizdkiem. Kto śledzi kanał, dobrze wie, o co chodzi, jak nie, to cofnij się z filmikami wstecz. Swoją drogą ten filmik ma też ograniczone zasięgi, gdzie opowiadałem, gdzie podarowałem pewnej pani gwizdek. No i ostatnio na siłowni ją spotkałem. Niektórzy pytali w komentarzach: Nygus, co z tą panną od gwizdka? No, gwiznęła gwizdek i, <laughs> i tyle. Dłuższy czas się nie widzieliśmy, ale ostatnio miałem okazję z nią zamienić kilka zdań. No i się okazało, że jest jeszcze bardzo młoda, ponieważ jest dopiero na pierwszym roku studiów. Tak, także młodziutka dziewczyna, ale studiuje. Ktoś zaraz napisze, bardzo dobrze, że się uczy. No i oczywiście ją zapytałem, jakie studia sobie wybrała. Studiuje zaocznie, ponieważ pracuje. Okazało się, że poszła na studia o kierunku psychologia. Oczywiście musiałem troszeczkę tam <laughs> zrobiłem odpowiednią minę, mówię, teraz będę musiał uważać, co przy tobie mówię, ale jak się okazało, że jest na pierwszym roku, mówię, e, to jeszcze mogę gadać, co mi ślina na język przyniesie. No i ktoś z was pewnie zaraz napisze w komentarzu: Nygus, no to super, bo to super zawód, w tej chwili potrzebny, coraz więcej ludzi tego potrzebuje, niezła kaska. Owszem, wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza. Tyle, że jak wróciłem do chaty, tak sobie usiadłem, zacząłem się zastanawiać, czy ja osobiście chciałbym taki zawód mieć.
No i słuchajcie, doszedłem do wniosku, że niekoniecznie. Wyobraźcie teraz sobie, że przez osiem albo dziesięć godzin dziennie przychodzi do was osiem, dziesięć osób, średnio gdzieś tam godzina na osobę i nikt nie przychodzi, który jest naprawdę jakiś super zadowolony, któremu coś wyszło, tylko przeważnie przychodzą tam ludzie, którzy mają kiepski nastrój, żeby się wygadać, coś im nie wyszło i ty musisz przez x godzin dziennie wysłuchiwać tego. Słuchajcie, jest takie powiedzenie, kto z kim się zadaje, takim się staje. I teraz się tak zastanowiłem, będąc w chacie, usiadłem sobie wieczorem, jak to by było, jakbym przez osiem dziesięć godzin dziennie musiał cały czas wysłuchiwać czyjegoś narzekania. Jak ja bym się czuł po całym takim dniu, słuchajcie, pracy. Czy byłbym w stanie się od tego oddzielić? Ale to, to się nie da, bo jeżeli masz być dobrym, masz komuś naprawdę pomóc, no to musisz się wczuć troszeczkę w tą rolę. Musisz się na tym skupić. To nie jest tak, że jednym uchem wpuścisz, drugim wypuścisz. No musisz w tym wziąć jakiś udział, żeby kogoś dobrze zrozumieć, żeby mu doradzić, żeby mu coś podpowiedzieć, więc musisz być na tym skupiony i najlepiej czu-, wczuć się w rolę tej drugiej osoby. Słuchajcie, czy ja bym to potrafił? Ja jestem w sumie dobrym słuchaczem, ponieważ zawsze gdzieś na dyskotekach czy coś, jak byłem, zawsze jakaś panna się do mnie tam <laughs> przykleiła, ale zawiało, ja pierniczę. Słuchajcie, jakaś się do mnie przykleiła i po jakimś czasie zaczęła mi opowiadać całą historię swojego życia. Ja musiałem tego wysłuchiwać i często jeszcze była gdzieś <laughs> leciutko po jakimś tam bronku. Czyli jestem dobrym słuchaczem i jeżeli ktoś mi coś opowiada, to potrafię słuchać, potrafię się w to wczuć. Ale jako zawód, czy jestem w stanie, słuchajcie, w tym zawodzie pracować przez x godzin dziennie, miesiącami, latami, czy któregoś dnia być może to wszystko by było dla mnie już za wiele, słuchajcie, za wiele, ponieważ no, przebywając z takimi osobami, które nie są zbyt, słuchajcie, optymistyczne, Ten nastrój po części troszeczkę ci się udziela. No tak jak jesteś w pracy, jest kiepska atmosfera, wracasz z tej pracy też, słuchaj, umęczony, nie? No i teraz sobie wyobraź, ktoś przyszedł, miał pieski. No i niestety gdzieś tam się wydarzyło, że samochód pieska niestety gdzieś, nie będę używał tutaj tego słowa, no i pieska już nie ma, nie? No i ktoś z tym psem był zżyty, mieszkał pod jednym dachem x lat. No i tak go to, słuchajcie, <laughs> trafiają się tacy ludzie też, że przychodzi, ale wie pan, no tak, ale wie pani, no to niech sobie pani weźmie innego, czy tam pan, może nie, żaden już nie będzie taki jak ten, ten był wyjątkowy. No ale to pani wytresuje, czy pan wytresuje, nie, już żaden go nie zastąpi. I słuchaj, i musisz to, słuchaj, wysłuchiwać. Ludzie przychodzą do ciebie z różnymi sprawami i nikt nie idzie zadowolony, jak mu dobrze się wszystko układa, ma dobrą pracę, ma fajną rodzinę, ma fajną kasę, ma wszystko super, jest zdrowy, jest szczęśliwy. On wtedy do, do takiego się nie wybiera nawet, on nie potrzebuje żadnej porady, bo i po co? Trzeba wziąć pod uwagę, że tam przychodzą ludzie, którzy mają tylko i wyłącznie, słuchajcie, jakieś, że tak powiem, różne przygody niezaciekawe, które wpłynęły na nich tak, że no niestety nie mają zbyt dobrego nastroju, nie? I ty musisz przez x godzin dziennie, słuchajcie, tego wysłuchiwać. Czy ja bym się do tego nadawał? No, może się też znaleźć na przykład ktoś, kto, proszę pana, a pan, nie widzę, żeby pan miał obrączkę, jest pan samotny? Bo ja się z panem tak dobrze rozumiem. Ja się z nikim tak dobrze nie rozumiałam. Może się też, <laughs> słuchajcie, zdarzyć i wtedy, słuchaj, masz niezły kabaret. Piszcie mi w komentarzach, co sądzicie, no bo każdy sobie tak myśli też kiedyś, że będę lekarzem od spraw kobiecych.
Każdy myślał, że to będzie takie fajne, nie? Za mało lata. My też jako młode chłopaki, ja też zresztą myślałem, że wow, fajnie, nie? Cały czas oglądasz sobie pęknięte jeże różne. No właśnie, różne. Ale kiedy dorosłem, zrozumiałem, że nie zawsze one są fajne. I nie zawsze są zadbane. I nie zawsze są świeżutkie. I nie zawsze są zdrowiutkie. Także możesz trafić na różne okazy pękniętego jeża, nie? I to w różnym wieku. Także czy to jest takie fajne? Czy gdybym całe dnie oglądał te jeżyki i jeże, i jeżozwierze <laughs> różne, czy po x czasie by mi to po prostu już przestało być apetyczne? Tego nie wiem. No słuchajcie, to są takie rzeczy, które trzeba przemyśleć. No i żeby być dobrym fachowcem w tym, co się robi, a zwłaszcza w tym zawodzie, który ona sobie wybrała, który studia, które podjęła, no to trzeba być bardzo kontaktowym, bardzo rozmownym, bardzo wyrozumiałym. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście mieć taki zawód, jak ona sobie wybrała kierunek studiów. Nie każdy do tego się nadaje, słuchajcie. Ja wolę się spotkać z ludźmi, którzy mają dobry nastrój, pośmiać się, powygłupiać, niż spędzać praktycznie całe dnie w pracy z kimś, kto tylko narzeka, albo wyje, albo ma jakieś różne dziwne przejścia. Każdy przechodzi to inaczej. Dla jednych jest to błahostka, a dla kogoś może być to już po prostu coś, czego on nie jest w stanie udźwignąć. No, bo każdy jest inny, każdy reaguje inaczej. No dobra, panowie i panie, czas kończyć to nagranie. Trzeba lecieć na trening, jakieś zakupy zrobić, filmiki dla was wgrać. Mam nadzieję, że ta pogoda wreszcie się poprawi. Udanego weekendu. Mam nadzieję, że ten filmik przejdzie weryfikację. Pozdrawiam was serdecznie.